Jeszcze przed głównym materiałem chciałem tutaj Państwa uprzedzić i poinformować o jednym ciekawym wydarzeniu, mianowicie 11 października o godzinie 20 pojawi się kolejny live z cyklu 7 otwartych webinarów o pieniądzach, w którym poruszymy różnego rodzaju tematy związane z m.in. cyklicznością rynku, ale w większości przypadków jest to po prostu jeden z elementów odpowiedzi na pytania. Ja postaram się przygotować jakąś bardziej złożoną prezentację. Ostatnio poruszyłem efekt Price'a, prawa Price'a, żeby to w fajny sposób, prostszy zobrazować. Opowiem o jakichś nowościach na stronie, które niewątpliwie się pojawią i pojawiają i będą pojawiać. No i główna część, czyli odpowiedzi na pytania związane z inwestycjami. Mam nadzieję, że platformy, które służą do przeprowadzenia analizy fundamentalnej firm, nie będą szwankowały, tak jak to miało miejsce poprzednim razem. Dlatego zapraszam wszystkich. 11 października, godzina 20, live na kanale oczywiście Finansowa Edukacja. Ten materiał tak naprawdę można by było nazwać portfel dywidendowy finansowej edukacji. Jak Państwo sobie zdajecie sprawę, ja nie jestem zwolennikiem dywidend, ale też nie jestem przeciwnikiem dywidend, bo uważam, że w zależności od aktywa, każde aktywo ma swoją cykliczność i swoje 5 minut. Co do zasady dywidenda, spółka, która bazuje tylko i wyłącznie na wypłacie dywidend, nie jest spółką efektywną, ponieważ jeżeli wskaźnik wypłacalności dywidendy, tak zwany dividend payout ratio, jest bardzo wysoki, to w praktyce oznacza, że firma nie wie, co zrobić ze swoimi zyskami, czyli ma problem z rozwojem po prostu swojego głównego biznesu. Co prawda niektóre duże biznesy wyrastają już nawet bez zysku, ponieważ posiadają tak ogromną ilość patentów i tak ogromne zyski, że są w stanie tą wartość zwiększać z czasem bez nowych zysków, bez tych przynajmniej tak dużej ilości, no to natomiast małe firmy, które wypłacają bardzo wysokie dywidendy w ujęciu zysku, które wygenerują, są oczywiście moim zdaniem nieudanym zakupem w większości przypadków. No bo są pewnie jakieś kontrcykliczne wzrosty, które mogą wspomóc tego typu biznesy, jeżeli chodzi o ich wzrost, który może nawet wyprzedzić szeroki rynek.
Ale jeżeli byśmy odnieśli się do rzeczywistości, to okazuje się, że tego typu aktywa w długich, bardzo takich długich perspektywach nie wykazują się lepiej względem szerokiego rynku. Natomiast rozmawiając z Państwem i wielokrotnie zauważając, no widzę, że w Polsce inwestorzy po prostu chcą mieć portfele, które generują wolne przepływy pieniężne w postaci dywidendy, czyli po prostu generują ten cash flow. I wiele osób mnie pyta, jakie firmy mogą się sprawdzać w późnej fazie hossy, jeżeli chodzi o portfel dywidendowy. Oczywiście darmowy portfel dywidendowy pojawi się niedługo na forum w zakładce raporty. Tam będzie dokładne objaśnienie oraz ułożenie wag. Ten portfel pojawi się w najbliższych kilku dniach od momentu publikacji tego materiału. Natomiast na dzisiaj przedstawię kilka firm, które są fajnym rozwiązaniem, nawet na późną fazę hossy, nie najlepszym, ale nawet na późną fazę hossy, które generują jakąś tam dywidendę. Od razu uprzedzam, te firmy też wykazują wzrost cen akcji. Czyli tutaj działa element mechanizmu procentu składanego. Wartość, dla przypomnienia, wartość akcji X dzisiaj wypłacająca 4% dywidendy wraz z rosnącymi zyskami, wartością wewnętrzną, gdy ta wartość zmieni się z X, dajmy na to do 2x, to ta dywidenda również proporcjonalnie wzrośnie, dlatego, bo w pewnych dłuższych okresach mediana wartości dywidendy jest na mniej więcej podobnym poziomie przy większości firm, jeżeli to jest na przykład arystokrata dywidendowy. Dlatego tutaj ta wysokość dywidendy nie będzie skrajnie wysoka, ale będzie na tyle przyzwoita, że inwestor dywidendowy będzie zadowolony, a dodatkowo taki portfel też bardzo nie straci podczas jakiegoś krachu. Chciałem przypomnieć Państwu, dlatego, bo powszechnie uważa się, ten mit został nakreślony przez pana Tradera 21, że firmy dywidendowe podczas bessy tracą mniej. Jest to oczywiście kompletna bzdura. Prawda jest taka, że małe i średnie firmy wypłacające dywidendę podczas bessy, ich spadek jest relatywnie większy względem innych firm. Jeżeli byśmy prześledzili wszystkie bessy od roku 30, 1930 oczywiście, okazałoby się, że małe firmy value są najbardziej zmiennym aktywem podczas bessy, dlatego, bo ze względu na ich działalność muszą posługiwać się kredytem, a podczas resetu tak zwanego cyklu kredytowego rynek zakłada i wycenia firmy value w taki sposób, jakby one miały ogłosić niewypłacalność, co stanowi wtedy niesamowitą okazję inwestycyjną oczywiście. Więc nie wierzcie w słowa, które możemy sobie wytłumaczyć na tak zwany chłopski rozum, że skoro biznes jest stabilny, ma rozpoznawalną markę, to znaczy, że jest mniej zmienny. Jest to oczywiście nieprawda. Mamy wiele bardzo przykładów i też chciałem o jednej rzeczy powiedzieć, że ktoś może podać przykład na przykład takiej Pepsi czy Coca-Coli i rzeczywiście te biznesy, uwaga, nie są bardzo zmienne, ale one nie mają w pełnej tendencyjności value.
Na przykład taka Pepsi to jest semi-value growth. Prawda jest taka, że to, że firma wypłaca dywidendę, to nie jest jedyny czynnik świadczący o tym, że jest firmą wzrostową czy firmą value. Jest to jeden z elementów, który możemy brać pod uwagę, ale przecież wiele firm technologicznych też wypłaca dywidendy, jeżeli zostanie to postanowione przez akcjonariuszy. Dlatego przejdźmy teraz do tych firm i pokrótce omówmy, jak taki portfel dywidendowy mógłby wyglądać w stylu finansowej edukacji. Pierwsza ekspozycja w ramach zdywersyfikowanego portfela sektorowego mogłaby zawierać nawet akcje firmy, która zajmuje się wydobyciem ropy i której ja wielokrotnie mówiłem. Jest to oczywiście firma Chevron. Chevron jest jednym z największych wydobywców ropy naftowej, posiada całkiem niezłą fundamentalną sytuację, nawet dużo lepszą pod względem kredytowym niż Exxon. Dlatego jest to jedno z lepszych rozwiązań, jeżeli chodzi o ekspozycję na rynek ropy naftowej. Co prawda ropa jest stricte cykliczna i tam dużo wpływa też rzeczy takie jak zdarzenia jednorazowe, czy nawet kartel OPEC, który ma dobrą nazwę, kartel. To jest po prostu kartel, więc działania związane z dystrybucją ropy, z popytem i podażem są w dużej mierze zależne od wąskiej grupy konkretnych ludzi i to nie jest żadna teoria spiskowa, tylko to jest rzeczywistość. Natomiast firma ma silne fundamenty i w ramach zdywersyfikowanego portfela można posiadać taką firmę jak Chevron Corporation. Jej kapitalizacja na dzień dzisiejszy to jest około 206 miliardów dolarów, a około wartość dywidendy to jest mniej więcej 5%, w zależności od oczywiście notowań. Należy pamiętać, że ta dywidenda się zmienia w zależności od oczywiście sytuacji rynkowej. Obecnie ropa naftowa jest notowana z pewną premią, która wynika z wydarzenia związanego z takim małym kryzysem energetycznym, który wybuchł przez działania regulacyjne w Europie. Natomiast firma wyróżnia się po pierwsze bardzo wysoką przewagą konkurencyjną, którą zbudowała na przestrzeni lat. Czyli wystarczyło być trochę lepszym, żeby nie być najgorszym. Prawda jest taka, że Chevron miał swoje dużo lepsze lata, na przykład w latach 2009, 2012, 2013, kiedy ten wskaźnik na przykład Return on ROIC, Return on Investment Capital, on oczywiście był na tych wyższych poziomach względem Weighted Average Cost of Capital. Natomiast należy się zastanowić tutaj przy tym, że te wskaźniki uległy pogorszeniu ze względu na ogólnie spadającą cenę ropy. Taki trend mieliśmy od roku 2016, on się ostatnio ustabilizował. Należy pamiętać, że ta obecna dywidenda jest trochę zaburzona. Dlatego, bo firma w ramach swojej wypłaty wypłaca zysk większy, ponieważ wygenerowała większy zysk niż to w normalnych okolicznościach miało miejsce.
Jeżeli chodzi o historię wypłaty dywidendy, to musimy tutaj się spodziewać, że mediana z ostatnich 10 lat, jeżeli chodzi o dywidendę, to jest około 3,9%, czyli można zaokrąglić, że około wartość 4%. Więc jest to jedna z takich firm, które możemy zastosować w ramach naszego oczywiście tutaj portfela dywidendowego. Nie jest to jakaś skrajnie wzrostowa firma, w ogóle nie jest wzrostowa, bardziej charakteryzuje się value i ma pewne problemy od tego 16 roku, ale te przewagi konkurencyjne nadrabiają jej wszystkie problemy. Kolejną firmą, też taką bardziej, no, można powiedzieć value, natomiast zyskającą na zerwanych łańcuchach dostaw i to nie jest do końca też taka skrajna firma value, jest firma Illinois Tool Works, która no, zajmuje się szeroko rozumianymi specjalizacją związaną z narzędziami i z przemysłem. Firma, jak sama nazwa wskazuje, ma główną swoją siedzibę w Illinois. Natomiast no, jej jakby przewaga konkurencyjna no, jakby wynika głównie z tego, że sprzęt, który produkuje, również produkty specjalistyczne, no, są głównym, można powiedzieć, udziałowcem, posiada główne udziały w wielu segmentach związanych z danym akcesorium czy danym sprzętem. Po prostu jej udział w rynku jest na tyle duży i na tyle się rozrosło na tym rynku różnego rodzaju przemysłowych rozwiązań i przemysłowych tutaj można powiedzieć, że pewnych przewag konkurencyjnych, że wykazuje mocną siłę wzrostową nawet w okresach, kiedy value radziło sobie średnio gorzej. Dlatego, bo nigdy nie jest tak, że cały sektor value radzi sobie źle. Nigdy tak nie jest. Radzi sobie szeroki rynek value gorzej w danych momentach hossy, natomiast to jest firma, która zyskała pod tym względem i wypłaca około między 2,5 a 3% dywidendy. Głównym tutaj jakby przewagą jest to, że no, duża przewaga konkurencyjna względem innych podmiotów. Co prawda kapitalizacja nie jest jakaś skrajnie wysoka, jest wysoka, bo to jest około 74 miliardów dolarów, ale na główną uwagę zasługują rentowności i ktoś może się zdziwić, dlaczego cena do wartości jest skrajnie wysoka. I uwaga, cena do wartości księgowej dla tej firmy jest skrajnie wysoka, to fakt, bo wynosi 19,36. Natomiast ona jest skorelowana ze wskaźnikiem rentowności z kapitału własnego Return on Equity, czyli ROE. Wskaźnik ROE wynosi 88,83 dla tej firmy. I tutaj jest proste rozwiązanie, jeżeli Państwo chcecie monitorować, czy ta firma jest skrajnie droga, czy nie, zwracajcie uwagę na korelację pomiędzy ROE a ceną do wartości księgowej. Jeżeli ROE by zaczęło rosnąć, a cena do wartości księgowej by zaczęła spadać, byłoby to niepokojący sygnał. Natomiast na odwrót, gdyby ROE by zaczęło spadać, a cena do wartości księgowej by zaczęła skrajnie mocno rosnąć, to był jeszcze bardziej niepokojący sygnał, świadczący o tymczasowym przegrzaniu się, danej firmy. Natomiast w ramach takiego zdywersyfikowanego portfela dywidendowego jest to dobre rozwiązanie. Tym bardziej, że my w ramach tego portfela chcemy mieć szeroki wachlarz różnych firm z różnych segmentów, z różnych sektorów. Oczywiście konkretne wagi, czy nawet bardziej szczegółowe wskaźniki fundamentalne pojawią się niedługo w darmowym raporcie na stronie finansowaedukacja.com w zakładce forum i oczywiście poddział raporty. Więc jeżeli ktoś nie ma konta na stronie Finansowa Edukacja, to zachęcam do założenia. Konto jest całkowicie darmowe i każdy oczywiście może z tego w 100% skorzystać. Kolejną firmą i teraz bardzo z fajnego sektora procyklicznego, czyli ta firma wykazuje ze względu na swoją przynależność do sektora, na swoje marże brutto, ale nie tylko, procykliczny wzrost na późną fazę hossy. Tamte firmy były mieszane, Chevron był bardzo zależny trochę od tendencji value, natomiast firma związana z medycyną, która wykazuje tendencję wzrostową i wypłaca dywidendę w wysokości między 4 a 4,5% jest ciekawym rozwiązaniem. Firmę możemy znaleźć pod tickerem ABBV. Jest to oczywiście firma związana z branżą biotechnologii i farmacji, firma AbbVie. Bardzo znany biznes, w szczególności z tego, że jest ona w ramach portfela Warrena Buffetta. Więc mamy ciekawy biznes wykazujący wysoką dywidendę, wykazujący, co ciekawe, wzrost cen akcji, czyli mechanika procentu składanego również jest utrzymywana, ponieważ wartość wewnętrzna firmy rośnie. Firma co prawda jest od niedawna stosunkowo na giełdzie, dlatego, bo jakbyśmy porównali ją do tego, jak niektóre firmy, z jaką historią są notowane, to rzeczywiście ona jest stosunkowo krótka, bo ten okres pierwszych notowań to jest grudzień 2012. Natomiast jej przewagi konkurencyjne względem całego rynku są zadziwiające. Co jest ciekawe, kapitalizacja firmy jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, bo jest to około 190 miliardów dolarów, czyli mamy bardzo płynnej, wysokiej jakości aktywo generujące przepływy pieniężne z rynku amerykańskiego, który działa w zakresie biofarmacji. Ma całą listę różnego rodzaju ciekawych lekarstw. Tutaj nie będziemy ich omawiać, to zostanie poruszone oczywiście w darmowym raporcie. Natomiast te lekarstwa Ta działalność firmy w postaci tych lekarstw powoduje to, że firma generuje bardzo przyzwoite przepływy pieniężne, którymi może się dzielić z akcjonariuszami. Więc w ramach to jest jedno z takich firm, które należy mieć w ramach tego naszego portfela dywidendowego. Kolejną ciekawą firmą w ramach długoterminowego portfela dywidendowego wysokiej płynności i całkiem przyzwoitej dywidendzie w ramach nawet występuje arystokratów dywidendowych jest firma 3M, którą możemy znaleźć na tickerze na giełdzie nowojorskiej pod postacią trzech liter, jak sama nazwa wskazuje, MMM. Firma zajmuje się produkcją różnego rodzaju wyrobów, między innymi to są tworzywa sztuczne, różnego rodzaju jakieś materiały, nawet elektroniczne i farmaceutyczne, i oferuje ponad 60 tysięcy produktów różnego rodzaju. Mam bardzo zdywersyfikowany biznes, który zawsze sobie świetnie radzi, bo mamy tutaj ekspozycję na różnego rodzaju sektory z całej gałęzi amerykańskiej. Firma raczej wykazuje tendencyjność value, uprzedzam, ale no nie wszystkie firmy dywidendowe będą wykazywały tendencję wzrostu, bo ja staram się pokazywać Państwu firmy, które wypłacają jakąś tam dywidendę, bo są firmy dywidendowe, które wypłacają bardzo niską dywidendę i są w 100% wzrostem, ale wtedy to nie jest portfel dywidendowy, ciężko nazwać to portfelem i w ogóle on nie ma żadnego sensu. Pokazuję firmy, które mają jakieś przepływy pieniężne. Firma 3M ma bardzo silną pozycję na swoim rynku. Tak naprawdę marketingowo dopiero zabłysła podczas tak zwanego pierwszego lotu, podczas lotu w kosmos, eksploatacji kosmosu, kiedy tworzyła różnego rodzaju obszycia, czy to w statkach kosmicznych, czy nawet dla załóg poszukiwawczych. Więc to jest jej jakby taki atut marketingowy, który wyrósł na przestrzeni lat. Natomiast jeżeli chodzi o dywidendę, ona obecnie wynosi około 3,5%. 3,5%. Ta wartość mediany za ostatnie lata to jest mniej więcej wartość od 2,5 do właśnie tej wartości 3,5. Więc taka osoba, która kupuje tą firmę, takich wartości powinna się spodziewać. Skrajność wynikająca z wypłacalności dywidendy to jest około 5% podczas jakiejś głębszej korekty, która wystąpiła na przestrzeni ostatnich 10 lat. Więc fajny biznes, który też poruszę trochę dłużej w ramach tego raportu na finansowej edukacji. Warto go posiadać w naszym portfelu dywidendowym na późną fazę hossy. Kolejna znana firma, bardzo duża, to jest jedna z największych firm z tej branży, o ile nie największa na świecie. Jest to firma Procter & Gamble, która można ją znaleźć pod tickerem PG na giełdzie nowojorskiej oczywiście.
Firma wykazuje mocną procykliczny wzrost w późnej fazie hossy ze względu na swoją specyfikę oraz relatywnie wysokie marże względem konkurencji. Tak naprawdę ta firma ma największe marże z całego segmentu różnego rodzaju dóbr podstawowych. Jedyny jej problem to jest wskaźnik bieżącej płynności current ratio, natomiast przewaga konkurencyjna jest na tyle silna, że rynek nie wycenia tego jako zagrożenie, co jest ciekawe, ponieważ zadłużenie firmy nie jest mocno przyrastające. Jeżeli to zadłużenie by zaczęło w sposób bardzo wysoki rosnąć, wtedy zachęcam do redukcji albo nawet marginalizacji pozycji. Obecnie jest to ciekawy arystokrata dywidendowy, który wypłaca dywidendę w zależności od roku od 3 do 2,5%. Mediana to jest około 3% za ostatnie 10 lat. Wykazuje silną tendencję wzrostową wynikającą z wysokich marż i bardzo wysokiej jakości produktów, ale przede wszystkim kapitalizacja, która wynosi 367 miliardów dolarów, no, świadczy o bardzo szerokim segmencie działalności firmy, która jest, no już można powiedzieć, dość mocno zdywersyfikowana. Kolejną bliźniaczą firmą, to będzie ostatnia firma w dzisiejszym materiale, więcej firm pojawi się dosłownie na dniach w raporcie Finansowa Edukacja. Ostatnia firma do przeanalizowania to jest firma, której już mówiłem, to jest firma Johnson & Johnson. Producent różnego rodzaju lekarstw, leków, ale też tu mamy ciekawą ekspozycję na branżę produktów medycznych, szeroko rozumianych. Tak naprawdę ciężko wykazać coś, czym się firma nie zajmuje. Jest to również arystokrata dywidendowy, jedna z największych firm z segmentu medycyny, kapitalizacja 431 miliardów dolarów, bardzo wysokiej jakości firma wykazująca bardzo wysoki return on investment capital. Miała jeden problem, który został szybko naprawiony. Mediana dywidendy za ostatnie lata wynosi mniej więcej 2,9%. Można liczyć na właśnie taką dywidendę, ale wykazuje silną tendencję wzrostową i każda korekta na długi termin może być w ramach tego naszego portfela okazją inwestycyjną. Więcej firm zostanie poruszonych oraz zastosowanie wag na późną fazę hossy na stronie finansowaedukacja.com. Zachęcam do śledzenia i przypominam, 11 października o godzinie 20 pojawi się live, gdzie będę mógł odpowiedzieć na Państwa pytania. Być może nawet omówimy te firmy dywidendowe. Czemu nie? Bo wiem, że jest duże zainteresowanie dla osób, które są zainteresowane tego typu firmami. Życzę udanego inwestowania i przemyślenia tematu dywidend. Pozdrawiam.